Dzień dobry, witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, a nasi przyjaciele zaprosili nas dzisiaj, zaprzyjaźniona rodzina zaprosiła nas dzisiaj na taką wycieczkę po naszym województwie, czyli zachodniopomorskim. Zwiedzimy sobie Chojnę i trochę Cedyni. W tym momencie jesteśmy w Chojnie i z góry was bardzo przepraszam, że może nie do końca przychylne warunki akustyczne, ale tutaj się odbywa jakaś próba, chyba z okazji rocznicy powstania będzie to jakiś koncert, bo patrzę, że właśnie scena ze symbolem Polski Walczącej. I jesteśmy w Chojnie, a i tylko dla katedry, która się znajduje, wy jej jeszcze nie widzicie, ponieważ znajduje się ona przede mną. Jeden z największych kościołów w Polsce. No i cóż, zapraszam do oglądania. Zanim, moi drodzy, o katedrze, to tutaj z tej strony tu mamy jakiś taki pomnik, taki w kolorze takim czarnym. A tutaj mamy, proszę was, ratusz. Mamy jeszcze restaurację, pub. I tak to się prezentuje tutaj z tej strony.
Strikes one,
A tutaj, słuchajcie, już ta właściwa rzecz, czyli katedra.
liability insurance, reason for alarm to arm yourself. It's cool, but don't fool yourself into thinking it can't be done. I cast my ammunition, sit back and in the catch with the concentration of a chess match. I attack my inevitable fate. Checkmate, let's get it.
Moi drodzy, tam w oddali widzimy taką starodawną bramę. Tutaj mamy pomnik papieża, tam dalej mamy nieczynną fontannę. To wam oczywiście za chwilę pokażę z bliska, tak to się prezentuje. Jesteśmy w tym momencie na tyłach katedry. Cóż, moi drodzy, jeśli chodzi o Chojnę, to byłoby na tyle. Widzimy się w Cedyni. Moi drodzy, idziemy teraz na górę Czcibora. Moi drodzy, jesteśmy już na szczycie tejże góry.
Moi drodzy, jesteśmy teraz w Moryniu. Tak naprawdę tutaj kiedyś tata był służbowo i powiedział, że tu jest fajnie, więc przy okazji, z tego, że to nam troszeczkę pasuje, jest po drodze, a podobno tutaj nam tata powiedział, że jest bardzo ładny ryneczek i lodziarnia, w związku z czym tutaj przyjechaliśmy. Także chwila Morynia i za chwilę jedziemy dalej. Moi drodzy, to po czym teraz idziemy, to jest taka promenada tutaj w Moryniu. O tym akurat tata, który tutaj był, nie wiedział, bo trochę mi o tej miejscowości oczywiście opowiadał, ale to, że jest tutaj takie fajne jezioro i taka fajna promenada, mi nie powiedział. Przed sobą dosłownie teraz patrzę na plażę, ogromny gąszcz ludzi, także bardzo, bardzo to przyjemne wygląda. Bardzo przyjemne miejsce, tu co jakiś czas są takie figury zwierząt. Niektóre widzieliście, albo być może zobaczycie za chwilę, ale wszystkich wam nie nagram, no bo po pierwsze, żebyście sobie sami te zobaczyli, a po drugie, tego jest po prostu zbyt dużo. Moi drodzy, przed nami chyba ostatni przystanek naszej podróży, mianowicie Dolina Miłości.
No i cóż, moi drodzy, zbliżamy się do końca naszej tutaj wyprawy. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom, było bardzo przyjemnie. Czułem się troszkę jak gdzieś na wakacjach, w takim wyjeździe, wiecie, bo i temperatura, i troszeczkę okolice, takie lekkie góry, mi to wszystko przypominało. Nowe miejsca bardzo ciekawe poznałem. No i też kondycyjnie gdzieś tak podobnie, też gdzieś tam tyle chodzenia było i zwiedzania, także bardzo jeszcze raz wszystkim dziękuję za miło spędzony czas. A wam, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Na Instagramie, być może na fanpage'u też, ale na pewno na Instagramie znajdziecie fotki z wyprawy podzielone na wszystkie miejscowości, także i góra Czcibora będzie osobno, Chojna osobno i Moryń będzie osobno. Cóż, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego materiału. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia także na Instagrama, na drugi kanał, na Discorda i forum. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.